Dzień dobry do czorta. Nowy odcinek Humoresek z piekła rodem jest już na kanale u Tomka Drwala, więc polecam serdecznie. Premiera Diablos Diaz już za 11 dni, a dzisiaj w programie. Nowe zajęcie dla Urszuli Zielińskiej, aktualna Kidawa, dobry chłopak był oraz stylówa na premierę. Oglądajcie do końca, do czorta. Trwa zamieszanie wokół systemu kaucyjnego, o którym już mówiłem. Kto oglądał polecaną przeze mnie debatę, ten wie, jak dziurawy i fatalnie przygotowany jest ten system, ale okazuje się, że są tacy, którzy potrafią to pięknie wyjaśnić. Przed nami pani Urszula.
Natomiast my wszyscy poniesiemy niższe koszty od utylizacji i składowania przez kilkaset lat plastikowej butelki, odzyskiwania jej czy zalegania tej butelki w naszych lasach, sami czyszczenia. Wiemy, że dzisiaj Dzień Ziemi w Polsce polega często przede wszystkim na sprzątaniu po naszych lasów, łąk, na rzeczek, bo tam zalega mnóstwo śmieci. Wiemy, że dzisiaj my jako społeczeństwo obywatelskie ponosimy koszty tego.
No i wyjaśnione, ale to nie wszystko. Urszula opowie jeszcze o autach elektrycznych.
Uważam, że stanowczo trzeba postawić na dopłaty, na wsparcie, na zachęty, żeby wesprzeć osoby najuboższe, które dzisiaj są zmuszane do tego, żeby się przemieszczać, kupują stare auto, bo na nowsze je nie stać. To nie jest właściwa ścieżka, lepszą ścieżką są dopłaty i zachęty. I takie dopłaty i zachęty oferujemy. Trwa obecnie nabór na dopłatę do nowych aut elektrycznych. Auta elektryczne są już, ich oferta na rynku jest coraz szersza, są coraz tańsze i można uzyskać do 40 tysięcy takiej dopłaty. Nabór trwa bieżący do przyszłego roku, do 30 kwietnia 2026 roku. Bardzo do tego zachęcam. Myślę, że to jest lepsza ścieżka na dostosowanie się i wsparcie, zwłaszcza tych najmniej zarabiających.
Żal mi tego redaktora, że musi przez to przechodzić, bo przecież jak dostaniemy dopłatę 40 koła do auta za 150 tysięcy, to wszyscy rzucimy się szturmem do salonów kupować nowe auta elektryczne. Kochana Ula. Dlatego znalazłem dla niej nowe zajęcie, nową dyscyplinę sportową, w której na pewno odnajdzie się znakomicie.
Pace, but look at the American in lane three, elbows high, wrist rotation spotless, plate one already in the rack, into the second wash now. The Japanese athlete keeping it tidy on the left, France just half a second back. Listen to the
Panta ryj. Wszystko płynie, świat się zmienia, ale niektóre słowa się nie starzeją. Zapraszam panią Kidawę.
Rządzący robią wszystko, żeby dalej robić destabilizację naszego państwa. I nie było chyba w historii naszego kraju ostatnich 30 lat takiej sytuacji, żeby ktoś tak nie chciał oddać władzy tylko dlatego, że nie chce, żeby poznano machloje, nadużycia i nieprawidłowości, jakie po nich zostały.
To oczywiście wypowiedź archiwalna, ale brzmi jakby znajomo. A skoro mówimy o dawnych czasach, to przypomnijmy sobie, jak lansowano Szymona Hołownię.
Czy on ma talent? Ten z Mam Talent, który teraz poszedł do Sejmu.
O ja, ale jaki? Kocham go. Kocham go naprawdę. Jest niesamowity, w ogóle nie spodziewałam się.
Słuchajcie.
Ale poczekaj, musimy to powiedzieć. Profesjonalny, przygotowany. No, wszyscy o tym wiemy, ale to trzeba podkreślić. I ten showman jeszcze w nim. To jest po prostu takie połączenie, którego ja się nie spodziewałam, przysięgam.
Ja się nie spodziewałam, słuchajcie, że Dorota Gardias w samochodzie Onetu wyzna miłość Szymonowi Hołowni.
Tak, Szymon, kocham cię. Naprawdę, kibicuję ci bardzo mocno.
Słuchaj, wiesz, jak ja mam...
Jestem dumna z naszego kolegi.
Dzisiaj z wielkiego Szymona został marszałek rotacyjny i prezydent z przeceny za 4,99, ale za to kandydujący na wielce prestiżowe stanowisko. O tym stanowisku już mówiłem, ale pani Pełczyńska-Nałęcz chciałaby się również do tego odnieść.
Czy pani wie, kto jest dzisiaj komisarzem wysokim do spraw uchodźców?
Bezpieczeństwa.
O które to stanowisko ubiega się Szymon Hołownia?
Wiem, co to jest za stanowisko. Wiem, uważam, że to jest wysokie i ważne stanowisko w ONZ.
A kto jest dzisiaj teraz szefem?
To, że nie znamy nazwiska, to nie, ale to tylko pokazuje.
Właśnie. To jest trochę taki złoty fotel, niektórzy mówią.
Panie redaktorze, to właśnie pokazuje, że to jest bardziej o sprawach niż o osobie, bo to nie są osoby, o których słyszymy jako osobach, celebrytach, natomiast sama funkcja i sama działalność ONZ w tym obszarze jest wszystkim.
A taki dobry chłopak był i tak się dobrze zapowiadał. Ach, jeszcze a propos kącika modowego. Pytacie mnie o stylizację na premierę Diablos Diaz, więc postanowiłem, że będę podrzucać propozycje. Oto jedna z nich. Miłego dnia do czorta, niech was wódz złogosławi.